Cześć, jestem Dziwna Owca, a w tym filmie pokażę wam młode, które wczoraj urodziła gupiczka. Zobaczcie, ile ich jest. Jest ich chyba ze dwadzieścia. I jedną ze złych wiadomości jest jeszcze to, ale jeszcze tam one są u krewetek jakby coś. Yy. I jedną ze złych wiadomości jest taka wiadomość, że oddałem suma Clariasa niestety. Dlatego, bo zaczął już atakować ryby. I nie miałem nic innego, co z nim zrobić, jak go oddać. No, ale teraz ryby są na pewno szczęśliwsze. Młode są też szczęśliwe, jest ich dużo. I z tego porodu, co mieczyk rodził, niestety udało mi się uratować tylko jednego młodego mieczyka, dlatego, bo z kotnika one tutaj uciekły do tego akwarium. Bardzo tego żałuję, że tak się stało, bardzo. Ale no nie wiem. I tylko jednego mieczyka udało mi się uratować i jest już tutaj z tymi gupikami, więc jest dobrze. No. I to na tyle. Pa.